Hej, dzisiaj obejrzymy sobie powtóreczkę na W T K u. Losowanie na dziesiąte tiery. Troszkę w sumie ciężkie, bo Jaćka i grill. Ale tak poza tym jest jedna ósemka, czyli teoretycznie nie jest tak naj-, nie, nie jest w sumie najgorzej, ale mogłoby być zawsze lepiej. Także zaczynamy bitewkę. Może w sumie troszkę przewinę. Troszkę przyciszyć. Dobra. I sprawa wygląda tak, że na początku tutaj chciałem podjechać tutaj na tą górkę, żeby w razie potrzeby tutaj wysnajpić tego meda. W sumie dwa, bo jeszcze jest T pięć cztery jeden, ten magazynek amerykański prowadzący do T pięć siedem Heavy. Zobaczyłem, że moja drużyna w sumie tutaj podjeżdża cała, czyli nic nie jedzie na C B. No i dlatego będę musiał stąd zaraz zabierać tyłek, bo, bo no jakby czołgi, które pojechały na C i na B, mogą w każdej chwili tutaj dojechać, wyspotować mnie i tak naprawdę będzie po mnie. Dlatego jadę do przodu z teamem. Teraz moim, moim zamysłem będzie jakby podjechanie tutaj do środka, wyspotowanie tych przejeżdżających czołgów, które jadą od ich bazy w stronę naszego spawnu. Teoretycznie przynajmniej mogło, mogło się tak zdarzyć, jakby to nie jest pewne. Tutaj widzimy tylko tego E siedem pięć, który nie wiem, czy zaspał, czy, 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 czy jak, ale, ale dopiero teraz się ruszył. Może stał na kampie razem z tą Jaćką. Ogólnie bardzo dziwne połączenie. I tutaj jest bardzo fajna pozycja do wykorzystania opuszczania działa tego W T K. I równie w sumie też kamuflażu, bo, bo jesteśmy praktycznie niewidzialni. Tak jak już tutaj raz, raz, raz byłem wyspotowany po strzale na w tego M sto trzy. W ogóle nie wiem, jak ten strzał wszedł, nie pytajcie mnie, to, to jest jakaś, nie wiem, raz na tysiąc takie coś wchodzi po prostu. No i tutaj z tej pozycji praktycznie cała bitwa będzie się rozgrywała. Teraz ten strzał w M sto trzy. Zobaczcie, co w ogóle ten gościu robi. Za chwilę tylko tutaj wyjdę z trybu snajperskiego. Zobaczcie, co robi moja drużyna. Tu są cztery czołgi, E pięćdziesiąt, V K, E siedem pięć T S i E S E T. Praktycznie wszyscy na full H P. Oni stoją w jednym miejscu, tak jak widać na minimapie. Cztery czołgi w jednym miejscu. Jeden czołg na B, to jest ten Obek siedemset cztery, który zaraz zostanie zjedzony przez, to, przez tego T sześćdziesiąt dwa i tego magazynka amerykańskiego. No i ja jestem tutaj na środku. Drużyna jest po prostu fatalna. No jest, mają, przeciwnicy mają zajętą bazę C, lecą im punkty. I my <laughs> praktycznie we dwóch tutaj musimy robić damage, bo jakby nie, jakbym nie robił tego damage'a razem z tym Obekiem siedemset cztery, to faktycznie ta bitwa byłaby przegrana na punkty, bo jak widzicie, oni, oni się nie ruszają. Daję im tutaj sygnał, żeby, <laughs> no żeby, żeby jednak coś tam zaatakowali. Nadal stoją niestety.
No ja strzelam, już jest czwarta, zaraz, za-, zaraz minie w sumie czwarta minuta bitwy. Mam już trzy tysiące siedemset damage'a prawie. No i nadal stoję w tej jednej pozycji od początku bitwy, bo cały czas jest w coś strzelać. Jakby cały czas moja drużyna nie obija praktycznie w ogóle tych przeciwników. Wszystko robię praktycznie sam. Tu bardzo ładna podpałka tego K W cztery. W ogóle wcześniej coś w niego strzelił H E-kiem. Po-, powtarzam, <laughs> H E-kiem. Także no, super. Tutaj teraz będzie piękny strzał z high rollem, w sumie, który, który mi już zaoszczędził bardzo dużo czasu, bo gdyby tego nie polosowało, to, e, miałbym kolejne tamte trzynaście, e, dwanaście, trzynaście sekund w dupę, bo po prostu bym musiał załadować jeszcze jeden pocisk, a tak już teraz mogłem, mogłem strzelić w T sześćdziesiąt dwa i przez to za chwilę go zdejmę. Jakby trzeba mieć też troszkę szczęścia, nie tylko chodzi tutaj o skill i o, o farta do, do drużyny ogólnie do losowania. No i tak jest, sześć i pół tysiąca damage'a, zostaje E siedemdziesiąt pięć, moja drużyna łaskawie <laughs> ruszyła swoje tyłki. Te cztery czołgi, które stały tam od początku, jeden, jeden zginął w ogóle, nie wiem kiedy, nie wiem jak, nie wiem w jakich okolicznościach, ale zginął. Trzy zostały, teraz atakują oczywiście, jeden, <laughs> jeden się został, to teraz, teraz wszyscy jadą oczywiście na killa, co nie? To jest takie normalne. No i tutaj jeszcze H z drugą podpałką w tej bitwie. siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć damage'a. Jak mówiłem właśnie, jeden z najlepszych moich wyników na, na tym W T ku. W przeciągu tam pięćdziesięciu bitew, jakie zagrałem. Oczywiście M K, duży kaliber, jest też oczywiście snajper, bo z tej pozycji stałem. tysiąc sześćset dwa bazowego expa, tak jak mówiłem, <laughs> tutaj ta, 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 nie już nie trójca w sumie, ale w sumie została ta trójca święta. czterdzieści dwa W R A S K, tutaj jeszcze jest pięćdziesiąt cztery siedem pięć T S, czterdzieści cztery F pięćdziesiąt i V K czterdzieści cztery W R A. Oczywiście wydaje mi się, że wypadł mu ten czołg, co nie? Jeszcze to sprawdzimy może. No może nie wypadł, może kupuje w sumie. Ale no, ewidentnie, ewidentnie nie idzie mu gra na tych dziesiątkach. No jak, jak widzicie w sumie trzynaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć uszkodzeń w całej bitwie zadane, z czego ja zadałem ponad połowę. To mówi samo za siebie po prostu tą drużynę. Jak spojrzy-, jak spojrzycie po prostu na to, to <laughs> mówiłem, że Obek siedemset cztery coś tutaj robił na środku, tam pojechał, ale no jak widać zero damage'a. Nawet w sumie sam o tym nie wiedziałem, ale przynajmniej ściągał na siebie ogień, to też jest plus jakby. Jakby nie musisz robić damage'a, żeby grać efektywnie. Możesz po prostu zajmować sobą przeciwnika i to też jest, to też jest jakaś taktyka. I przez te, przez to, że on po prostu pojechał agresywnie do przodu, przez to, że wjechał na T B, ja mogłem jakby bezkarnie strzelać w te czołgi, które na niego wyjechały.
I to też się przyczyniło w sumie do wygranej i do takiego wyniku. Także o, zachęcam Was do obejrzenia jeszcze kilku bitew, które teraz podlinkuję. Są to jeszcze, w sumie jeszcze jedna bitwa, ponad siedem i pół tysiąca damage'a i jeszcze kolejne dwie emki, które udało mi się zrobić. Takie, takie najlepsze. No i to w sumie na tyle. Do następnego, na razie.